Czwarta, panowie. Monika Stasik przed wami w maratonie, na mecie, a wy po stu kilometrach.
Brawo!
Radosław Ciągło, Jarosław Teichman. Znakomity rezultat. dwanaście godzin, równie
Jarek! Jarek!
Godzina dwadzieścia osiem to czas półmaratończyków, godzinę trzydzieści są już specjaliści od biegu górskiego.
Dobra, gonimy. Konrad, otwieraj.
Tutaj cały czas czekamy na zwycięzcę.
Otwieraj.
Mówi się, że dżentelmen żyje przed dwunastą, jest godzina dziewiąta trzydzieści trzy, a pierwsze szampany już są rozlewane.
Dajesz.
To Gucci naszym sprzedawcom tak, żeby się zmarnowało.
Iron przyleciał!
Ale już nie koniec przecież, nie?
Koniec!
Jak koniec?
Kilometr!
Michał, czy to już jest koniec Iron Runa?
Przecież nie, przecież jeszcze kilometr.
Jeszcze kilometr!
No ja...
Stawicki!
Z Nowego Sącza, miejsce czwarte, Radosław Ciągło.
A teraz podnosimy nieco decybele dla legendy Iron Runu. On po raz kolejny będzie tutaj na podium. Nie zliczymy już który raz. Radosław Ślaski!
Miejsce drugie, Chojnik, Marcin Wantuch.
I miejsce pierwsze, najlepszym żelaznym roku dwa tysiące dwudziestego czwartego jest Jarosław Teichman!
Dokładnie.
Najwytrwalsi z wytrwałych. trzydzieści cztery osoby od pierwszego do ostatniego etapu. Czerwone numery, śledziliśmy waszą rywalizację. Radosław Ślaski! trzynaście dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć to jego wynik. Myślę, że Radek, gdybyśmy spotkali się w Gwatemali albo w Indonezji, to i tak uścisnęlibyśmy się, rozpoznając już doskonale po tylu latach współpracy, w której ja cię chwalę, a ty dajesz powody do tego chwalenia. Ale największe powody do chwalenia w tej edycji Iron Run, w tej kategorii M czterdzieści dał Jarosław Teichman! I proszę sobie wyobrazić, że Jarosław wygrał z Radosławem o niecałą minutę.
Z ciekawostek dodajmy, że pan Jarosław po wbiegnięciu na metę pierwszego z dzisiejszych biegów, piątego z sześciu, już otworzył szampana, już go wypił, bo myślał, że to koniec.
On już wiedział, on już wiedział, że ten ostatni etap będzie etapem towarzyskim. Kategoria M czterdzieści, najlepsi Iron Runnerzy przed Państwem. Jeżeli macie zrobić wielki hałas jeden, jedyny raz dzisiaj, ostatni, to niech to będzie teraz.
A Iron Runnerzy niech zrobią przysiad na znak, że mają jeszcze siłę. Dobrze, że tu się nic nie stało.
Karetka jeszcze nie odjechała w razie czego. Najsilniejsi z silnych. Wielkie, wielkie brawa. Panie Zygmuncie, ja jeszcze raz zaproszę.